Czy wiesz, że swędzenie to coś więcej niż tylko lekkie podrażnienie? Swędzenie może być oznaką poważniejszych problemów zdrowotnych i sygnałem wysyłanym przez organizm na temat ogólnego samopoczucia. Ten film przedstawia siedem obszarów ciała, w których swędzenie może być oznaką ukrytej choroby. Przyglądamy się również temu, jak wczesne rozpoznanie tych objawów może mieć pozytywny wpływ na zdrowie i długość życia. Piąta oznaka może Cię zaskoczyć. Nasze ciało przechodzi niezliczone zmiany wraz z wiekiem. Wiele z nich możemy ignorować lub uważać, że niektóre objawy są normalne. Ponieważ uporczywe swędzenie może być systemem ostrzegawczym naszego ciała, jego celem nie jest straszenie, ale informowanie. Zbadamy te siedem stref swędzenia, ich możliwe znaczenia i sposoby, w jakie szybkie zajęcie się nimi może prowadzić do zdrowszego i dłuższego życia. Numer jeden. Uporczywe swędzenie w Las Vegas. Dłonie swędzą i często swędzą. Dłonie mogą być oznaką dysfunkcji wątroby. Wątroba jest ważnym organem, który odtruwa organizm, produkuje żółć i wspomaga trawienie. Sole żółci mogą gromadzić się w krwiobiegu, jeśli nie działa prawidłowo. Może to powodować swędzenie. Cholestaza to stan, który występuje, gdy wątroba jest chora. Objaw ten nie powinien być ignorowany. Skonsultuj się z lekarzem, aby mógł wykonać kilka prostych badań krwi na wątrobę. Numer dwa. Swędzenie stóp lub kostek. Swędzenie utrzymujące się wokół kostek lub stóp jest zwykle oznaką słabego krążenia. Stan ten jest bardziej powszechny wśród osób starszych. Przepływ krwi może być ograniczony, co prowadzi do suchości, podrażnień i stanów zapalnych. Jest to szczególnie niepokojące dla diabetyków, ponieważ może wskazywać na neuropatię cukrzycową i niewydolność naczyniową. Skontaktuj się z lekarzem, jeśli odczuwasz swędzenie, któremu towarzyszy zmiana koloru lub swędzenie skóry głowy. Swędząca skóra głowy może wydawać się błahym problemem, ale może być oznaką czegoś znacznie poważniejszego. Może to być spowodowane zmianami hormonalnymi u osób starszych lub problemami z nerkami. Twoja wewnętrzna równowaga znajduje odzwierciedlenie w zdrowiu skóry głowy, jeśli nadal doświadczasz swędzenia pomimo stosowania produktów przeciwłupieżowych lub przeciw wysuszaniu. Skonsultuj się z lekarzem w celu dokładnej oceny wszelkich problemów ogólnoustrojowych. Numer cztery. Uporczywe swędzenie na klatce piersiowej lub plecach. Częstą przyczyną swędzenia pleców lub klatki piersiowej i zaburzeń nerwowych mogą być problemy z układem krążenia. Swędzenie może być oznaką przeciążenia serca lub braku krążenia krwi. Ważne jest, aby skonsultować się z lekarzem, jeśli objawowi temu towarzyszy zmęczenie lub trudności w oddychaniu.
Numer pięć. Swędzenie wokół oczu, alergie lub sezonowe podrażnienia są zwykle przyczyną swędzenia oczu u osób starszych. Swędzenie oczu może być oznaką czegoś innego, na przykład stresu wątroby lub problemów z detoksykacją. Tradycyjna medycyna często łączy zdrowie oczu z funkcjonowaniem wątroby. Pierwszymi oznakami ogólnoustrojowego I B są podrażnienie lub ciągłe swędzenie wokół oczu, których nie należy ignorować. Skonsultuj się z okulistą i okulistą w celu pełnej oceny liczby swędzących nóg. Swędzące nogi są często oznaką problemów z krążeniem krwi, w szczególności niewydolności żylnej. Występuje ona, gdy żyły nie są w stanie zwrócić krwi do serca. Nieleczona niewydolność żylna może powodować suchość skóry, podrażnienia, a nawet owrzodzenia. Częściej występuje u osób z cukrzycą lub wysokim ciśnieniem krwi w wywiadzie. Jeśli odczuwasz uporczywe swędzenie nóg, nie obawiaj się i skonsultuj się z lekarzem. Ogólne swędzenie całego ciała, które występuje bez wyraźnej przyczyny, może wskazywać na problem ogólnoustrojowy. Swędzenie może być spowodowane chorobami takimi jak niewydolność nerek, dysfunkcja tarczycy lub rak. Temu rodzajowi swędzenia często towarzyszy zmęczenie, zmiany masy ciała lub obrzęk. Powinien to zbadać lekarz, aby wykluczyć poważne schorzenia. Ciało ma swój własny język i ważne jest, aby zwracać na niego uwagę wraz z wiekiem. Uporczywe swędzenie w niektórych obszarach nie zawsze jest nieszkodliwą uciążliwością. Swędzenie może być znakiem ostrzegawczym poważniejszych chorób. Możesz zmniejszyć ryzyko dla swojego zdrowia, jeśli będziesz świadomy tych objawów i podejmiesz odpowiednie działania. Poprawi to również jakość życia. Wczesne wykrycie objawów ma kluczowe znaczenie dla zdrowia i dobrego samopoczucia. Pomoże Ci również cieszyć się złotymi latami, których tak pragniesz. Ciężko na to zapracowałeś. Ważne jest, aby zwracać uwagę na te znaki ostrzegawcze, ponieważ mogą one wpływać na Twoje zdrowie i cenny czas spędzany z bliskimi. Wczesne wykrywanie i regularne badania lekarskie mogą mieć ogromny wpływ na proces starzenia się, a także pomóc w natychmiastowym działaniu w przypadku problemów z układem krążenia, czynnością wątroby lub innymi chorobami ogólnoustrojowymi. Pomoże Ci to prowadzić zdrowsze i bardziej satysfakcjonujące życie. Środki te służą nie tylko do kontrolowania problemów zdrowotnych, ale także do odzyskania kontroli i starzenia się z godnością, słuchając komunikatów swojego ciała. Dzięki temu będziesz w stanie kontrolować swoje zdrowie. Twoje zdrowie jest Twoim najcenniejszym zasobem. Działaj już teraz, jeśli zauważyłeś u siebie te objawy lub jeśli znasz kogoś, kto mógłby skorzystać z tych informacji. Zachęć członków swojej rodziny do zasięgnięcia profesjonalnej porady lub pomocy.
Ta wiedza może zmienić czyjeś życie. Ten film dostarczył Ci przydatnych informacji lub dodał Ci otuchy. Poświęć chwilę, aby wyrazić swoje poparcie dla tego filmu, dając mu kciuka w górę, polubiając go i udostępniając rodzinie i znajomym. Pracując razem możemy zainspirować ludzi do proaktywnego podejścia do swojego zdrowia. Razem możemy coś zmienić. Pozytywnego w wielu życiach. Subskrybuj nasz kanał YouTube, aby uzyskać więcej wskazówek na temat zdrowego starzenia się, dobrego samopoczucia i tego, jak żyć pełnią życia niezależnie od wieku. Poprowadzimy Cię krok po kroku w Twojej podróży. Dbaj o siebie i bądź zdrowy do następnego razu. Podsumowanie. Swędzenie może wydawać się uciążliwe dla młodych dorosłych. Może jednak wskazywać na coś znacznie poważniejszego. Ten film wyjaśnia siedem obszarów ciała, w których uporczywe swędzenie może być oznaką podstawowych problemów zdrowotnych. Objawy te mogą nie być powierzchowne. Może to być próba zaalarmowania przez organizm o chorobie podstawowej, która wymaga natychmiastowej uwagi. Możesz chronić swoje zdrowie, rozpoznając i rozumiejąc te objawy i ich konsekwencje. Uporczywe swędzenie dłoni może być oznaką dysfunkcji wątroby. Wątroba jest odpowiedzialna za detoksykację organizmu i ułatwianie trawienia. Produkuje również żółć. Sole żółciowe mogą gromadzić się w krwiobiegu, gdy wątroba działa nieprawidłowo. Może to powodować cholestazę i swędzenie. Ważne jest, aby nie ignorować tego objawu, ponieważ choroba wątroby może rozwijać się po cichu dzięki kilku prostym badaniom krwi i poradom lekarskim. Można ocenić stan wątroby i zapobiec dalszym powikłaniom. Słabe krążenie jest kolejną przyczyną swędzenia w kostkach lub stopach. Suchość. Podrażnienie lub stan zapalny może być spowodowany ograniczeniem przepływu krwi. Objaw ten może być oznaką neuropatii cukrzycowej lub niewydolności naczyniowej. Nieleczone schorzenia te mogą powodować poważne powikłania. Natychmiast udaj się do lekarza, jeśli zauważysz uporczywe swędzenie, któremu towarzyszą zmiany koloru lub inne nieprawidłowości. Swędzenie skóry głowy może być oznaką głębszych problemów, takich jak zaburzenia równowagi hormonalnej, choroby nerek lub nawet zwykłe swędzenie. Stan skóry głowy zwykle odzwierciedla stan zdrowia. Jeśli leczenie przeciwłupieżowe i przeciwświądowe nie łagodzi swędzenia, należy skonsultować się z lekarzem, aby wykluczyć jakąkolwiek przyczynę ogólnoustrojową. Swędzenie w klatce piersiowej i plecach może być oznaką problemów z układem nerwowym lub sercowo-naczyniowym. Zlokalizowane swędzenie może być spowodowane słabym krążeniem lub oznakami przeciążenia serca. Może być sygnałem alarmowym, jeśli łączy się z innymi objawami, takimi jak zmęczenie lub trudności w oddychaniu. W takich przypadkach ważne jest, aby natychmiast zwrócić się o pomoc lekarską. Swędzenie wokół powiek jest często lekceważone jako alergia lub podrażnienie, jednak u osób starszych może być oznaką stresu wątroby lub problemów z detoksykacją.
W medycynie tradycyjnej oczy są często uważane za odzwierciedlenie zdrowia oczu. Swędzenie wątroby lub podrażnienie w tym obszarze może wskazywać na brak równowagi ogólnoustrojowej. Konsultacja zarówno z okulistą, jak i lekarzem może pomóc w zidentyfikowaniu i leczeniu przyczyn leżących u podstaw. Po szóste, uporczywe swędzenie nóg może być oznaką problemów z krążeniem krwi, takich jak niewydolność żylna. Nieleczony stan ten może powodować suchość, podrażnienie, a nawet owrzodzenie skóry, co jest powszechne u osób z cukrzycą lub nadciśnieniem. Wczesna interwencja może pomóc zapobiec poważnym powikłaniom oraz poprawić krążenie i komfort skóry. Uogólnione swędzenie może być oznaką problemów ogólnoustrojowych, takich jak zaburzenia tarczycy, dysfunkcja nerek lub niektóre rodzaje raka. Jeszcze ważniejsza jest wizyta u lekarza, jeśli ten rodzaj swędzenia występuje wraz ze zmęczeniem, zmianami masy ciała lub obrzękiem. Może to być sygnał organizmu, że coś jest nie tak. Szybkie działanie może uratować życie. Ten film podkreśla, jak ważne jest słuchanie lekarza. Ciała ważne jest, aby zrozumieć, że swędzenie utrzymuje się wraz z wiekiem. Objawy te mogą być wczesnym wskaźnikiem poważnego stanu, który może poprawić jakość życia i zmniejszyć ryzyko. Wczesne działanie pozwoli ci cieszyć się złotymi latami, na które tak ciężko pracowałeś. Skutecznie zarządzaj swoim zdrowiem poprzez proaktywne planowanie regularnych badań lekarskich. Wczesne wykrycie jest kluczem do pomyślnego wyniku. Niezależnie od tego, czy problem jest związany z funkcjonowaniem wątroby, zdrowiem układu krążenia, czy ogólnym stanem, przejmij kontrolę nad własnym zdrowiem, aby zapobiec powikłaniom i starzeć się z godnością. Nie wahaj się skonsultować z lekarzem, jeśli zaobserwujesz którykolwiek z tych objawów. Jeśli ty lub ktoś, kogo znasz, ma te objawy, zachęcanie innych do pójścia za twoim przykładem może mieć pozytywny wpływ na ich życie. Wiedza ta może być udostępniana w celu podniesienia świadomości na temat znaczenia dbania o swoje zdrowie.